Mieliśmy wypowiedź prezydenta Putina, który mówił o tym, że trzeba wykroić strefę buforową na granicy rosyjsko-ukraińskiej, żeby się zabezpieczyć przed oczywiście agresywną Ukrainą. Potem mieliśmy eskalację tej retoryki w wykonaniu Dmitrija Miedwiediewa w jego charakterystycznym stylu, w takich oparach absurdu, morza alkoholu, w którym ta strefa buforowa, pokazał to nawet na drobnym filmie, miałaby się rozciągać aż do granicy z Polską, a więc cała Ukraina ma być strefą buforową. Potem pojawiła się trochę kuriozalna wypowiedź, ale trzeba na nią zwrócić uwagę. To znaczy podczas forum prawników w Petersburgu jeden z doradców prezydenta Putina, Anton Kobiakow, powiedział podczas drugiego wywodu, że w zasadzie to rozwiązanie Związku Sowieckiego było nielegalne. Dopatrzył się licznych prawnych uchybień. A co to oznacza? Że tak naprawdę Związek Sowiecki nadal pod względem prawnym istnieje. A to to z kolei oznacza politycznie? Ano to, że w takim razie to, co się dzieje w relacjach rosyjsko-ukraińskich, to jest konflikt wewnętrzny, problem wewnętrzny.